Każdy, kto kończy szkołę podstawową, wybierając liceum, niejako przesuwa moment podjęcia decyzji, w jakim zawodzie będzie pracować. My, licealiści, ucząc się przez 4 lata, przygotowujemy się do egzaminu dojrzałości. Po zdanej maturze czeka nas prawdziwie poważne wyzwanie, jakim będzie wybór kierunku studiów. Aby nieco ułatwić Wam, a jednocześnie sobie podjęcie tak ważnej decyzji, już 8 listopada na tym kanale zacznę udostępniać wywiady z osobami, które ukończyły studia wyższe oraz wykonują prace zgodne ze swoim wykształceniem. Pamiętajcie, matura to nie koniec, to początek. Dlatego słuchaj nowej serii wywiadów Wybierzmy studia.